Ale z tej strony Kuba, dzisiaj Śląsku porozmawiamy o wynikach Ekstraklasy i Lig Top pięć, o transferach oraz co zaplanowano na dziś. Zanim to zostawcie sobie łapkę w górę, bez przedłużania zapraszam Was do oglądania. No i tak, co było w weekend? Z nami dwudziesta pierwsza kolejka P K O B P Ekstraklasy. Radomiak Korona zero dwa, G K S Legia jeden jeden, Cracovia Jagiellonia zero zero, Zagłębie Raków zero zero, Wisła Widzew zero dwa, Motor Lechia dwa trzy, Pogoń Arka jeden zero, Lechia Piast trzy do zera. No i tabela jest taka, że liderem jest wciąż Jagiellonia, która ma trzy punkty przewagi nad Wisłą Płock, potem Górnik, Zagłębie, Cracovia, Lech, Raków Korona, Lechia, Radomiak, G K S Piast, Motor Lub Pogoń, Motor, Arka, znaczy Widzew, Arka, Legia, Bruk-Bet. No i tak, za nami również dwudziesta piąta kolejka Serie A. Pisa Milan jeden dwa, Como Fiorentina jeden dwa, Lazio Atalanta zero dwa, Juventus, Inter Juventus trzy dwa, Udinese Sassuolo jeden dwa, Parma Verona dwa jeden, Cremonese Genoa zero zero, Torino Bologna jeden dwa i Napoli Roma dwa dwa. No i tak, tabela z Serie A. Liderem Inter Mediolan przed A C Milanem o osiem punktów. Potem Napoli, Roma, Juventus, Atalanta, Como, Bologna, Lazio, Sassuolo, Udinese, Parma, Cagliari, Torino, Cremonese, Genoa, Fiorentina, Lecce, Pisa i Hellas Verona. Za nami dwudziesta czwarta kolejka La Ligi. Elche Osasuna zero zero, Espanyol Celta dwa dwa, Getafe Villarreal dwa jeden, Sevilla Deportivo jeden jeden, Real Madryt Real Sociedad cztery jeden, Oviedo Bilbao jeden dwa, Rayo Atletico trzy zero, Levante Valencia dwa do zera i Mallorca Betis jeden do dwóch.
Tabela wygląda tak, że tymczasowym liderem jest Real Madryt przed Barceloną, potem Villarreal, Atletico, Betis, Espanyol, Celta, Real Sociedad, Bilbao, Osasuna, Getafe, Sevilla, Deportivo, Valencia, Girona, Elche, Rayo, Mallorca, Levante, Real Oviedo. Dalej przed nami, za nami czwarta runda E F L Cup, tak zwany F A Cup. No i tak, jeżeli chodzi o najciekawszy mecz, Hull City Chelsea zero cztery, yy, dwa i spadkowicze Southampton Leicester dwa jeden, Burnley przegrało z Mansfield Town jeden dwa, nie wiem, która to liga, ale chyba czwarta, piąta, więc Burnley to trochę kiepsko zagrało. City Salford City dwa zero, Aston Villa Newcastle jeden trzy, Bright, Liverpool Brighton trzy zero. Po karnych dopiero wygrywa Leeds z Birmingham. Dalej mamy Grimsby Town Wolverhampton zero jeden, Stoke Fulham jeden dwa, Oxford Sunderland zero jeden, Liverpool Brighton trzy do zera. No i dalej Arsenal Wigan Athletic cztery do zera. I przed nami, za nami dwudziesta druga kolejka Bundesligi. Borussia Mainz cztery zero, Hamburger Union trzy dwa, Eintracht Borussia Mönchengladbach trzy zero, Werder Bayern zero trzy, Hoffenheim Freiburg trzy zero, Bayer Sankt Pauli cztery zero, Stuttgart Köln trzy jeden, Augsburg Heidenheim jeden zero i Lipsk Wolfsburg dwa dwa. No i tabela. Liderem Bayern przed Borussią i Hoffenheim, potem Stuttgart, Lipsk, Bayer, Eintracht, Freiburg, Hamburger Union, Augsburg, Köln, Borussia Mönchengladbach, Mainz, Wolfsburg, Werder, Sankt Pauli, Heidenheim. I z, no, również dwudziesta druga kolejka League One. Już na start dostaliśmy sensację, gdzie to Ross O, przepraszam. Gdzie to Reims pokonało P S G trzy do jednego, potem Monaco Nantes trzy jeden, Olim-, Olympique Marsylia Strasbourg dwa dwa, L O S K Brest jeden jeden, Paris no, no, Lens zero pięć, Le Havre Toulouse dwa jeden, Lorient Angers dwa zero, Metz Auxerre trzy jeden, jeden do trzech i Lyon Niceja dwa zero. Pytanie, co Łęcik zrobił? Nie wiem, ale nowym liderem zostaje Lens przed P S G i Lyonem. Olympique Mar-, potem Olympique Marsylia, L O S K, Reims, Strasbourg. Czy to jest taka sensacja? Nie wiem. Strasbourg, Monaco, Lorient, Toulouse, Angers, Brest, Le Havre, Niceja, Paris, Auxerre, Nantes i Metz. No i co, no z lig to tyle, na szybko transfery. Pierwszym z nich jest Filip Benković. Ach, te reklamy. Się jeszcze nie da ich wyłączyć, super się kliknęła, której się nie da wyłączyć. Czekajcie chwilę. No i tak. Filip Benković. No i kolejna ta sama reklama, no trudno, ale on, Filip Benković, przeniósł się do chińskiego S C Bank City. Do tak zwanego chyba Pjongczangu, czy tam Pekin. Kolejny to yy, Matt Phillips przeniósł się do czwartoligowego w Anglii Sven Stevenage. Tak się powinno czytać, nie wiem, czy dobrze wymówiłem. Dalej kolejny zawodnik Benvinto Kaique przeniósł się do brazylijskiego Internacionalu. I tak, kolejny transfer Karabeliow, bułgarski zawodnik, przeniósł się do Malmo. Nie mogłem go znaleźć w FIFA. No trudno. No i co zaplanowano na dziś? Przed nami dokończenie dwudziestej pierwszej kolejki P K O B P Ekstraklasy, gdzie Bruk-Bet Termalica zagra z Górnikiem Zabrze. Dalej przed nami dokończenie Przed nami dokończenie dwudziestej piątej kolejki Serie A, gdzie to Cagliari podejmie Lecce. Dalej przed nami dokończenie dwudziestej czwartej kolejki La Ligi, gdzie Girona podejmie F C Barcelonę. Kto uważnie posłuchał, tymczasowy lider. Mowa była o Realu, dlatego że Barcelona nie zagrała meczu. Może i tak większość wiedziała. Okej, nieważne. Przed nami dokończenie E F L Cup. Przed nami przedostatni mecz, bo kolejny będzie dopiero trzeciego marca. Ale tak, przed nami mecz w E F L Cup, gdzie to masz ten shift. Możliwe, że to jest piąta lub szósta liga, podejmie Brentford. No i tak, poczekajcie chwilę. No i tak, sprawdziłem, to była jakaś nacjonalna liga, więc to jest, szóst, jest, jest poniżej szóstej. Na dziś to tyle, widzimy się jutro o szóstej. Do zobaczenia.